Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w kolejnym odcinku
Dzisiaj z
z miasta dzisiaj.
jednego z ważniejszych w sumie miast dla nas.
Tak, i miasta, w którym bardzo szanują i lubią Polaków. Gdzie ona jest?
Ups.
Już jest. I bardzo lubią Polaków.
A tutaj jak kwiaty ładnie wyglądają.
I przynajmniej tak było 80 lat temu, dokładnie.
No.
Tu widać elementy wszędzie.
Tak.
Jesteśmy w Bredzie. W mieście, które 80 lat temu, w październiku będzie rocznica, 80 lat temu pierwsza polska dywizja pancerna pod dowództwem generała Maczka wyzwalała to miasto.
Hmm? Mhm.
I tutaj trochę prywaty. Jedźcie. Jeden z braci mojego dziadka walczył tutaj o to miasto i akurat z dywizją przeszedł cały szlak, prawie cały szlak przeszedł.
Hmm.
Także przyjechaliśmy do Bredy i będziemy teraz i nie zawahamy się je zwiedzić.
I zaczynamy. <laughs> I zaczynamy tym akcentem.
<laughs> Także ruszamy. Pięknie uczczone miejsce. A właśnie tu jest jakiś napis. Zaraz zobaczymy, tu jest napis.
To jest 29 października.
No właśnie. Dziękuję. I macie 29 październik 44. 80 lat temu.
Ja. Mhm.
Dokładnie. No dobra, ruszamy. Zobaczymy, czy jeszcze coś znajdziemy. A propos, na dobry początek, chyba to trafię.
Tak, to jest to?
Nie.
Tam dalej, tam. Tam to jest.
To jest w parku, ale to jest ulica generała Maczka, imienia generała Maczka, także zaraz muszę znaleźć gdzieś tą tablicę. A my jesteśmy akurat w parku, także za chwilę powinna być. No okej. Miasto Breda dostało prezent od polskich żołnierzy. Dostało to. Zdobyczny czołg Pantera. On został tutaj przez Polaków zdobyty w walkach. Wczoraj akurat słuchałem podcastu dokładnie o czołgu Pantera. No i wcale nie był taki, jakby sobie to wszystko Niemcy wyobrażali. Chcę zobaczyć, czy są jakieś ślady po walkach, ale chyba nic takiego. Polacy dostali rozkaz, dokładnie generał Maczek dostał rozkaz zdobycia miasta Breda. To był ważny węzeł komunikacyjny, kolejowy, rzeczny i drogowy. No i Z zaskoczenia, gdzie Niemcy obstawili miasto, tutaj były 3 dywizje piechoty, obstawili miasto i Polacy manewrem okrążającym od północy i od południowego wschodu zaskoczyli Niemców. No i po prostu Niemcy poddali prawie że miasto. No tutaj trwały 2 dni walki. Polacy wchodzili do miasta bez artylerii, bez zabezpieczenia artyleryjskiego, co spowodowało, albo nie spowodowało zniszczeń i strat wśród ludności cywilnej.
Mm.
No i za to właśnie żołnierze, którzy brali udział w walkach tutaj, dostali honorowe obywatelstwo miasta Breda. I jest tutaj cmentarz żołnierzy, w sumie nie wiem gdzie, żołnierzy polskich i między innymi w 90 bodajże czwartym, jeśli tak dobrze pamiętam, wrócił do swoich żołnierzy na spoczynek generał Maczek.
Zaraz znajdziemy. Mm. Mhm.
Zostały przywiezione jego prochy. Także on tutaj został też pochowany na tym cmentarzu ze swoimi żołnierzami. To właśnie były takie czasy, że ci żołnierze, którzy brali udział w walkach na zachodzie, no niestety wrócić do kraju nie mogli.
Mm.
Albo wrócili właśnie jak jeden z braci mojego dziadka, no i zostali zatrzymani no wylądowali w więzieniu. No i
No.
później musiał uciekać na zachód, no, bo po prostu represje w tamtym czasie powojennym w Polsce przeciwko żołnierzom walczącym na zachodzie, no po prostu były duże, no tak jak przy Akowca. No dobra, to my sobie zwiedziliśmy tutaj ten fragment, chodzimy po ulicy Generała Maczka.
O, powoli dalej, no.
Natalia zachwycona jest parkiem, który tam widać.
Ja lubię fontanny, relaksują mnie.
Tak. Także my sobie teraz idziemy na Stare Miasto, bo jak skoro wszyscy chwalą, że Stare Miasto jest przepiękne,
Ty, ale tam jest ten Maczka, bo my tędy przejeżdżaliśmy.
tam jest Generała Maczka ulica, tak. No i wszyscy chwalą, że Stare Miasto jest piękne, także idziemy zwiedzić, idziemy zobaczyć, co tam jest ciekawego, a może coś jeszcze zjemy. Bo w sumie to jesteśmy głodni.
Mhm.
No wam powiem, że tutaj w mieście to się dzieje. Wszystkie knajpy pełne. No właśnie, a my za chwileczkę gdzieś chcemy usiąść sobie też coś zjeść, wypić. Także chodzimy sobie po Starym Mieście i wam powiem, robi wrażenie. Jasne, że uciekamy w uliczkę.
Fajnie, fajnie.
Tak. Robi robotę. Super. Podoba mi się.
No ja wam powiem, że na mieście ludzi mnóstwo, co zaskakuje mnie, bo myślałem, że będą siedzieć i oglądać ludzie olimpiadę, ale chociaż, znaczy w sumie to po tym otwarciu, co pokazali, także nie no, to jest po prostu, to z olimpiadą to przegięli, to ja nie rozumiem w ogóle tych otwarć.
Co kogo i olimpiada? Jednak inni wolą wyjść i się napić.
To już kolejne, w Londynie też frytki?
Mhm. Nie, zjedzmy tym razem coś porządniejszego, co? Ostatnim razem przegięliśmy z tymi fast foodami.
No dobra. No trochę poleciliśmy. To może pizzę.
No lepiej.
<laughs>
Też jedliśmy pizzę, Maciek.
Dobrze.
Chodź, zjedzmy coś lokalnego.
Frytki belgijskie. <laughs>
Jakie kiełbachy, ty!
I kiełbachę, ta. Dobra. No zobaczcie, pełne ogródki ludzi. Super. Doskonale. No.
Wszystko lokalne, nie?
Wszystko lokalne. A tutaj jakaś katedra znowu. Jak znam życie, pewnie zamknięta. Dobra, nawet już nie próbuj.
Ale nawet nie próbujemy.
Nawet nie będę. To jednak nam nie jest pisane.
Nie.
Wchodzenie do takich. Ale fajny taki
Fajnie wygląda. No.
gotyk na dotyk. A nie, to w Toruniu było hasło takie. No i słuchajcie, przechodzimy dosłownie kawałek. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Pełne knajpy. Tam dzieciaki się bawią.
Fontanna.
No dobra. Co to było?
Są.
Aha, zapewne. Albo jeszcze jest.
Jest, jest. Na pewno jest. Coś musi być.
No dobra. To my sobie ruszamy dalej.
O!
To już któreś są kuranty, które grają. Wcześniej było w Edamie, grały kuranty dla nas, a teraz tutaj w Bredzie. Nie mam pojęcia, co tam jest. No właśnie, my zauważyliśmy tutaj znak, no z polską flagą ewidentnie, także to jest muzeum gdzieś w tamtą stronę. Ale jest godzina już taka, że na pewno jest to wszystko zamknięte. Natalia wyczytała, że to jest zamek. Tutaj sobie zjedliśmy regionalne jedzenie. To takie regionalne było
<laughs> Ale dobre.
dobre, dobre, ale Mało.
Tak, bo ty to musisz się najeść. A to miałeś się przyjść, zrelaksować, wypić browara, troszkę spróbować czegoś.
To znaczy jak ja mam coś zjeść i później się dojeść, no to zawsze wychodzi.
A, się nie znasz.
No się znam, no trochę tam, no dobre było, dobre, ale mało.
Co?
Tak, to sobie, tutaj sobie chodzimy. Okej, muzyka to już cisza. No proszę. Breda ma zamek. Widać fosę, także na pewno jakiś obronny, jak to zamek. Breda Castle. 1568-1648. Wow, tam w tle już widzimy czołg.
Krokodyli nie ma? A może od razu by były krokodyle, nie?
Nie jest. No właśnie, w Kambodży by były krokodyle.
No.
No także sobie tak chodzimy. Zamknięte.
Dobra, ale można podejść, chodź.
Niedziela. Tam jest jakiś herb. No i okej. No właśnie. Tam stoi Leo. Tam jak ktoś zobaczy, to jeszcze stoi F-16. Jest jakieś muzeum. No sobie tak się... Tak. No ale my jesteśmy oczywiście w niedzielę, bo w inne dni to jesteśmy po prostu zajęci pracą. A no, dzień powszedni u nas to jest praca, dom, praca, dom. Nic mądrego więcej.
Nic mądrego.
No tak, no. Człowiek idzie się wyspać, idzie, wstajemy i o.
Ale uliczki mają urocze, nie?
Nie? No i proszę. Restauracyjki małe, klimatyczne. Dobra, idziemy do cywilizacji. No wam powiem, drugi odcinek i drugi cmentarz. Ale to jest ważny cmentarz. No właśnie, to jest w języku...
Memoriał generała Maczka, patrz, po polsku jest.
Tak, no jest po polsku właśnie. W tym poprzednim, tam gdzie byliśmy przy tym czołgu, no nie było po prostu języka polskiego, co mnie zaskoczyło. No. Czekajcie, spróbuję wejść. Tak. No. Wbijamy. Proszę bardzo. Pięknie zadbany.
Holenderski ruch oporu, proszę bardzo.
Mhm. No dobrze, to...
Widać, że to walka o to miasto nie była taka bezkrwawa.
Ale to zadbane, nie?
Jednak tutaj trochę naszych chłopaków zostało. Jest. Tak jest, 94 rok. No właśnie, warto sobie poczytać, jak losy naszych... Tu widać szaliki. No widać, jak losy się potoczyły polskich żołnierzy walczących na zachodzie. A właśnie, wam coś powiem. Tam widać zdjęcia jeszcze. To jest zdjęcie polskiego żołnierza z mieszkańcami Bredy. A tutaj jest właśnie 80. rocznica wyzwolenia.
29 października.
Tak jest. I klub sportowy, piłkarski, który tutaj jest. NEC bodajże. NEC. Zawsze się musi zjawić jakiś. Ma koszulki. One są udekorowane jakby na rocznicę tą wyzwolenia i piłkarze w nich normalnie grają. Także warto sobie wejść na klub sportowy z Bredy i zobaczyć, jak wyglądają koszulki. Ciekawe. Fajny ruch ze strony Holendrów. Dużo zniczy. Widać, że 20 lat.
Młodzi ludzie.
Młodzi ludzie, no. 24. No tak. A co jest ciekawe jeszcze wam powiem, że tutaj oprócz żołnierzy, którzy byli od generała Maczka, o na przykład, proszę, 300. szwadron lotniczy, czyli to piloci tutaj też. Tam jest też 300, 305 jeszcze tu widzieliśmy. Proszę bardzo, tutaj też jest. Czyli to zapewne są piloci, którzy zginęli w jakichś walkach tutaj w rejonie.
No tak. Okej, no to co? Uciekamy. Byliśmy odwiedzić Bredę. No i kończymy wizytę w Bredzie. Krótką, bo krótką, ale treściwą.
A
Zawsze chciałem odwiedzić to miasto, zobaczyć właśnie to, co chciałem zobaczyć.
jestem pozytywnie zaskoczona.
Tak. Bardzo ładne miasto. Tutaj właśnie tak wygląda cmentarz polskich żołnierzy. No a my wracamy do siebie już, bo już czas. Jutro z powrotem do pracy. I co? Bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście z nami. I pozdrawiamy. Niech Wam się tak jest, zapraszamy.
Zapraszamy na kolejną wycieczkę.
Rozumiemy, że są wakacje i wszystko wybaczone. Niech Wam się darzy.
Buźka!
<laughs> Heja.